Chodzi lato po bezdrożach, po drożynach byle gdzie. Śpiewa lato, łamiąc zboża, koronami starych drzew.
W piątek, 16 czerwca w Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach odbył się ostatni w tym roku szkolnym koncert edukacyjny z cyklu Cztery Pory Roku. Motywem przewodnim tego wyjątkowego spotkania z muzyką było oczywiście lato. W sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego zasiedli młodzi widzowie z przedszkoli i młodszych klas szkół podstawowych. Koncert odbył się dwukrotnie o 9:30 i 11:00. Uczestnicy spotkania mieli możliwość bliższego poznania całej gamy instrumentów wykorzystywanych przez muzyków. Był fortepian, skrzypce, ale też instrumenty dęte i perkusyjne. Wszystkie one były omawiane, a następnie uczniowie szkoły muzycznej prezentowali ich brzmienie. Dzieci nie tylko słuchały informacji przekazywanych przez dyrektora szkoły i wsłuchiwały się w brzmienie poszczególnych instrumentów, ale też były angażowane do wspólnego grania różnych utworów.
Jak słońce lata miesiące i tylko pod drzewami cień na łapie echa pełen plecak, wędrując cały dzień. Zamawiam słońce lata miesiące i tylko pod drzewami cień na łapie echa pełen plecak, wędrując cały dzień.
Dla najbardziej aktywnych uczestników przygotowano drobne upominki, które dyrektor Miedziński wręczał z magicznego pudełka. Cykl koncertów Cztery Pory Roku jest organizowany przez Szkołę Muzyczną z myślą o najmłodszych mieszkańcach naszej gminy, zgodnie z zasadą, czym skorupka za młodu nasiąknie.